Witam w podcaście delibeRACJE, a dzisiaj będziemy rozmawiać o lobbingu w polityce. Zapraszam. Lobbing w polityce. Będzie to kolejny po inflacji wątek, na którego zgłębienia tajników nie wystarczy nam jeden odcinek. Jest to ciekawy, rozległy i tajemniczy temat, który jakoś intuicyjnie kojarzy nam się tylko negatywnie. Współczesna polityka. Przy stoliku w drogiej restauracji siedzą bogaty biznesmen i wyrachowany polityk oraz uzgadniają ponad głowami społeczeństwa rozwiązania, które sprawiają, że obrzydliwie bogaci będą jeszcze bogatsi, a biedni jeszcze biedniejsi. Nie moim celem jest występowanie w charakterze adwokata lobbingu i lobbystów, ale chciałbym spróbować w dzisiejszych deliberacjach wspólnie z wami zgłębić i zrozumieć ten świat. Odkłamać pewne mity i przyjrzeć się, w co ten lobbing jest ubrany, a co skrywa pod spodem. Dzisiaj porozmawiamy więc o historii lobbingu, o jego rodzajach oraz o tym, co moim zdaniem wspólnego miał lobbing pewnej branży z upadkiem rządów Prawa i Sprawiedliwości nieco ponad rok temu. W kolejnym odcinku wrócimy do tematu i zastanowimy się nad regulacjami i modelami prawnymi, jakie przyjęto na świecie, by lobbing uregulować. O konkretnych przypadkach, które mogą dać nam szersze wyobrażenie, ale również o dylematach etycznych i wpływie lobbingu na zdrowie publiczne i zmiany klimatyczne. Pod koniec, na podstawie dostępnej wiedzy i trendów, tradycyjnie spróbujemy zastanowić się, jaka może być przyszłość lobbingu. Chciałbym, żeby na początku wybrzmiało jeszcze jedno pytanie, na które pod koniec każdy z nas będzie umiał sam sobie odpowiedzieć. Czy lobbing jest nieodzowną częścią demokracji, czy raczej zagrożeniem dla jej integralności? A skoro mamy zastanowić się, dokąd lobbing zmierza, musimy zacząć od rozważenia, skąd przychodzi. Zjawisko lobbingu kojarzy się głównie z czasami współczesnymi, ale co jeśli powiem wam, że już w starożytnych społeczeństwach istniały różne formy wpływania na władzę, choć samego terminu lobbing jeszcze wówczas nie wymyślono. W starożytnym Rzymie i Grecji grupy interesu oraz jednostki próbowały wpływać na decydentów. Bogaci obywatele często sponsorowali polityków, a ich wpływy były odczuwalne w decyzjach podejmowanych przez rządzących. W Europie feudalnej wpływy szlachty, duchowieństwa i cechów rzemieślniczych stanowiły pierwsze, nieformalne formy lobbingu. Wpływ tych grup często wykraczał poza formalne instytucje władzy, gdyż arystokracja i Kościół miały duże znaczenie w kształtowaniu polityki. Termin lobbing wywodzi się od grup interesu czekających w lobby budynków rządowych, aby spotkać się z politykami. W Stanach Zjednoczonych w XIX wieku lobbing zaczął się profesjonalizować, głównie w odpowiedzi na szybki rozwój gospodarki, przemysłu oraz infrastruktury. W miarę jak przemysł kolejowy, naftowy i stalowy rósł w siłę, zaczęły się pojawiać pierwsze dobrze zorganizowane grupy lobbingowe. Na przełomie XIX i XX wieku wzrastały ruchy społeczne, które doprowadziły do uchwalenia kilku ważnych reform. Pojawiły się też głosy przeciwko nadmiernym wpływom korporacji w polityce. Powstały przepisy, które miały regulować lobbing, takie jak ustawa o rejestracji lobbystów z 1946 roku w Stanach Zjednoczonych, która wymagała, by lobbyści rejestrowali się i ujawniali swoje działania. W XX wieku lobbing stał się formalną częścią procesu legislacyjnego, nie tylko w USA, ale także w innych rozwiniętych krajach. Korporacje, związki zawodowe, organizacje społeczne oraz inne grupy interesu zaczęły zatrudniać wyspecjalizowane firmy lobbingowe, które pomagały im wpływać na prawo i regulacje. Wraz z powstaniem i wzrostem Unii Europejskiej lobbing w Brukseli stał się niezwykle istotny. Różnorodne grupy interesu, zarówno biznesowe, jak i społeczne, starały się wpływać na regulacje unijne, które miały bezpośredni wpływ na rynki i polityki krajów członkowskich. Współczesny lobbing wykorzystuje coraz bardziej zaawansowane technologie. Wpływanie na polityków nie ogranicza się już tylko do spotkań osobistych, ale obejmuje także media społecznościowe, big data, analizę opinii publicznej i kampanie internetowe. Korporacje oraz grupy interesu mają teraz możliwość monitorowania i wpływania na proces legislacyjny w czasie rzeczywistym, co zwiększa ich skuteczność. Afera Watergate w latach 70. skupiła uwagę na temacie korupcji w polityce amerykańskiej, co doprowadziło do zwiększenia regulacji lobbingu i finansowania kampanii. W wielu krajach podjęto kroki, aby lepiej regulować działalność lobbingową, chociaż nie zawsze są one skutecznie egzekwowane. Lobbing rozwijał się, ponieważ polityka stawała się coraz bardziej skomplikowana i wymagała specjalistycznej wiedzy. Grupy interesu, takie jak firmy, organizacje non-profit czy związki zawodowe, chciały wpływać na decyzje, które miały bezpośredni wpływ na ich działalność. W tym celu musiały zatrudniać profesjonalnych lobbystów, którzy rozumieli proces legislacyjny i mogli reprezentować ich interesy. Wiemy już, że lobbing to stały element polityki, a jego korzenie sięgają daleko wstecz. Ale lobbing to nie tylko działania dużych korporacji. To zjawisko ma wiele twarzy. Każda grupa interesu, niezależnie od wielkości, działa na własny sposób i z różnymi celami. Przyjrzyjmy się teraz bliżej różnym rodzajom lobbingu, od wpływu gigantów biznesu przez organizacje pozarządowe, aż po grupy ekologiczne czy religijne. Każda z tych grup ma swoje unikalne metody i obszary zainteresowań, które kształtują współczesną politykę. Zastanawiając się nad rodzajami lobbingu, ten podstawowy, nasuwający się jako pierwszy, to bez dwóch zdań lobbing korporacyjny, nazywany również biznesowym. Odnosi się on do działań podejmowanych przez firmy i korporacje mające na celu wpływanie na politykę gospodarczą i legislacyjną w sposób korzystny dla ich interesów. Korporacje dążą do tego, aby przepisy sprzyjały ich działalności, umożliwiając maksymalizację zysków, redukcję kosztów lub uzyskanie przewagi nad konkurencją. Często lobbing korporacyjny dotyczy regulacji, które mają bezpośredni wpływ na rynki, od prawa pracy przez podatki, po kwestie związane z ochroną środowiska.
Rozwój lobbingu korporacyjnego był szczególnie widoczny od XIX wieku, kiedy wielkie przemysły, takie jak przemysł kolejowy i stalowy, zaczęły wpływać na polityków, aby promować ustawodawstwo korzystne dla ich ekspansji. W Stanach Zjednoczonych szczególnie na uwagę zasługuje tzw. Gilded Age, czyli pozłacany wiek, kiedy to wielkie przedsiębiorstwa, takie jak związane z rodziną Rockefellerów Standard Oil, potrafiły wywierać ogromny wpływ na politykę krajową. Korporacje zatrudniają lobbystów, aby prowadzić rozmowy z decydentami politycznymi, oferując im analizy, dane i argumenty mające wspierać określone stanowiska. Dużo takich spotkań odbywa się za zamkniętymi drzwiami poza publiczną debatą w ramach spotkań bezpośrednich. Lobbyści korporacyjni często biorą aktywny udział w tworzeniu projektów ustaw, które promują interesy ich klientów. Wiele przepisów prawnych ma swoje źródło w dokumentach opracowywanych przez specjalistów zatrudnionych przez korporacje, a nie przez urzędników państwowych. Istnieje również praktyka revolving door, w tłumaczeniu na język polski drzwi obrotowe. Korporacje często zatrudniają byłych polityków lub urzędników, którzy posiadają wewnętrzną wiedzę o procesach decyzyjnych i osobiste kontakty z decydentami. To daje korporacjom przewagę w uzyskiwaniu wpływów. Dokładnie rzecz ujmując, jest to sytuacja, w której pracownicy przemieszczają się pomiędzy rolami ustawodawców lub organów regulacyjnych w sektorze publicznym, a pracownikami lub lobbystami branż, na które ma wpływ ustawodawstwo i regulacje państwowe w sektorze prywatnym. Jest to analogiczne do ruchu ludzi w fizycznych drzwiach obrotowych, stąd też ich nazwa. Krytycy twierdzą, że taka relacja między rządem a sektorem prywatnym może doprowadzić do konfliktu interesów i przechwytywania regulacji w oparciu o przyznawanie wzajemnych przywilejów pomiędzy nimi. Inną formą lobbingu biznesowego są kampanie medialne. Firmy mogą wydawać miliony na kampanie reklamowe, które przedstawiają ich działalność w pozytywnym świetle. Często te kampanie mają na celu kształtowanie opinii publicznej oraz wywieranie presji na polityków. W rzeczywistości globalnej można zaobserwować również praktykę darowizn na kampanie polityczne. W wielu krajach, takich jak Stany Zjednoczone, firmy mogą przekazywać pieniądze na kampanie polityków, co może dawać im bezpośredni wpływ na polityczne decyzje. Choć w wielu przypadkach obowiązują limity na takie darowizny, istnieją również sposoby ich omijania, np. przez finansowanie niezależnych komitetów politycznych. W Polsce taki model finansowania kampanii politycznych jest zabroniony, a konsekwencje złamania tych obostrzeń mogą być dość poważne. Wydaje się więc, że akurat w Polsce nie spotykamy się z prowadzeniem lobbingu takiego typu. Jest to bowiem zwyczajnie zbyt ryzykowne i nieopłacalne. Jeśli rozważymy konkretne przykłady lobbingu korporacyjnego, nasz wzrok na pewno padnie na globalne firmy technologiczne. Przedsiębiorstwa takie jak Google, Amazon, Apple czy Facebook są jednymi z największych korporacyjnych lobbystów w USA i Europie. Wpływają na przepisy dotyczące prywatności danych, monopolizacji rynku oraz odpowiedzialności platform internetowych. W Unii Europejskiej na lobbing w samym tylko 2023 roku według badań Corporate Europe Observatory Meta, czyli właściciel m.in. Facebooka czy Instagrama, wydał 8 milionów euro, Apple 7 milionów euro, Google 5,5 miliona euro, a Microsoft 5 milionów euro.
Przemysł farmaceutyczny regularnie lobbuje za regulacjami, które umożliwiają utrzymywanie wysokich cen leków. Lobbyści w tej branży odgrywają kluczową rolę w kształtowaniu przepisów dotyczących patentów i ochrony własności intelektualnej. W Stanach Zjednoczonych przemysł farmaceutyczny wydaje setki milionów dolarów rocznie na lobbing. Z danych tego samego źródła wiemy, że Bayer w Unii Europejskiej wydał w zeszłym roku na lobbing co najmniej 13,5 miliona euro. Bardzo aktywna jest również branża energetyczna. Przedsiębiorstwa takie jak ExxonMobil i Chevron regularnie lobbują na rzecz przepisów, które pozwalają na korzystne warunki wydobycia i transportu ropy naftowej. Często te firmy sprzeciwiają się ustawodawstwu proekologicznemu, które mogłoby ograniczyć ich zyski. Wracając do cytowanego badania, Shell w Unii Europejskiej w zeszłym roku wydał na lobbing 5,5 miliona euro. Innym typem lobbingu, jaki chciałbym, abyśmy teraz wspólnie omówili, jest lobbing związków zawodowych. Związki zawodowe prowadzą lobbing, aby reprezentować interesy pracowników wobec rządów i pracodawców. Ich celem jest ochrona praw pracowniczych, poprawa warunków pracy oraz zapewnienie sprawiedliwego wynagrodzenia. Związki zawodowe często działają w branżach, które są silnie regulowane, takich jak przemysł ciężki, edukacja czy ochrona zdrowia. Związki zawodowe zaczęły zdobywać wpływy w XIX wieku wraz z rozwojem przemysłu, kiedy warunki pracy były trudne, a prawa pracownicze praktycznie nie istniały. W miarę postępu industrializacji związki zawodowe zyskiwały na znaczeniu, szczególnie w Europie i Stanach Zjednoczonych. Pierwszym elementem nacisku związków zawodowych są właśnie negocjacje zbiorowe, które dotyczą wynagrodzeń, warunków pracy i ochrony pracowników. Negocjacje te mogą mieć miejsce bezpośrednio z pracodawcami lub na poziomie rządu. Kolejnym krokiem eskalacji nacisku są strajki i protesty. Kiedy negocjacje zawodzą, związki zawodowe często organizują strajki, aby wywrzeć presję na pracodawców lub rządy. Historycznie takie strajki miały ogromny wpływ na kształtowanie polityki pracy. Istnieje również lobbing bezpośredni. Związki zawodowe, takie jak w Polsce NSZZ Solidarność, czy na przykład w Stanach Zjednoczonych Amerykańska Federacja Pracy, Kongres Przemysłowych Związków Zawodowych, często spotykają się z politykami, aby wpływać na kształt ustawodawstwa dotyczącego praw pracowników, płacy minimalnej, urlopów czy ochrony zdrowia. Dodatkowo związki zawodowe mogą bardziej lub mniej oficjalnie wspierać partie polityczne, które promują ustawodawstwo korzystne dla pracowników. W niektórych krajach związki zawodowe mają bliskie kontakty z partiami politycznymi. Na przykład w Wielkiej Brytanii Partia Pracy ma tradycyjne więzi ze związkami zawodowymi. W Polsce w ostatnich latach obserwujemy zbliżenie NSZZ Solidarność pod przewodnictwem Piotra Dudy z Prawem i Sprawiedliwością, chociaż mam wrażenie, że sam przywódca Solidarności ma dzisiaj dość duże aspiracje polityczne, których partia Jarosława Kaczyńskiego nie chce lub nie może spełnić. Patrząc na przykłady działalności lobbingu związków zawodowych, w Polsce Solidarność odgrywała kluczową rolę w ruchu demokratycznym w latach 80., wpływając nie tylko na politykę pracy, ale również na cały proces demokratyzacji kraju. Do dziś związki te mają duży wpływ na politykę rządu w kwestiach związanych z prawami pracowniczymi.
W Stanach Zjednoczonych wspomniana Amerykańska Federacja Pracy, Kongres Przemysłowych Związków Zawodowych to jedno z największych i najpotężniejszych zrzeszeń związków zawodowych. Ich lobbing ma ogromny wpływ na ustawodawstwo dotyczące pracy, płacy minimalnej i ochrony pracowników. AFL-CIO regularnie wspiera kandydatów politycznych, którzy promują politykę propracowniczą. Trzecim typem lobbingu jest lobbing społeczny i obywatelski. Są to działania grup obywatelskich oraz organizacji pozarządowych, czyli tzw. NGO od Non-Governmental Organization, które dążą do wprowadzenia zmian w polityce publicznej z myślą o szeroko rozumianym dobru publicznym. Zwykle skupiają się one na kwestiach takich jak prawa człowieka, sprawiedliwość społeczna, zdrowie publiczne, edukacja oraz ochrona środowiska. W przeciwieństwie do lobbingu korporacyjnego, który często ma na celu maksymalizację zysków, lobbing społeczny koncentruje się na promowaniu wartości etycznych, społecznych lub ekologicznych. Ruchy społeczne, takie jak ruchy praw obywatelskich w Stanach Zjednoczonych czy ruchy feministyczne i ekologiczne, mają swoje korzenie w XIX i XX wieku. Wiele z tych ruchów było wynikiem potrzeby reform i wyeliminowania niesprawiedliwości społecznych. Te grupy zaczęły lobbować za zmianami legislacyjnymi, które miały na celu promowanie równości, ochrony praw człowieka oraz zrównoważonego rozwoju. NGO prowadzą informacyjne kampanie medialne, które mają na celu edukację społeczeństwa na temat konkretnych problemów oraz mobilizowanie opinii publicznej do wywierania presji na polityków. Dodatkowo organizacje obywatelskie często organizują petycje, które zbierają tysiące, a czasami miliony podpisów, co może zmusić polityków do działania. Demonstracje, protesty i marsze są również częstym narzędziem wyrażania społecznych postulatów. NGO o globalnym zasięgu, takie jak na przykład Amnesty International, lobbują nie tylko na poziomie krajowym, ale także międzynarodowym, wpływając na organizacje takie jak ONZ czy Unia Europejska, aby zmieniać polityki w zakresie praw człowieka, ochrony środowiska czy na przykład równości płci. Lobbyści społeczni często również współpracują z mediami, organizują debaty publiczne, a także publikują raporty i badania, które mają na celu zwrócenie uwagi na kluczowe problemy, tak aby zwiększyć świadomość społeczną całych grup ludzi. W ramach przykładów warto wspomnieć Atlas Network, który na całym świecie promuje ideę wolnego rynku, ochrony własności prywatnej, obniżania podatków i wzmacniania handlu międzynarodowego. Chociaż dociekliwi zauważą, że jest on powiązany blisko z jedną branżą, w tym przypadku branżą tytoniową. W Polsce Atlas Network współpracuje z Warsaw Enterprise Institute. Z ciekawszych międzynarodowych organizacji pozarządowych polecam Waszej uwadze również założone przez Fryderyka Hayeka Stowarzyszenie Mont Pelerin. Jest to międzynarodowa organizacja intelektualna, której celem jest promowanie idei liberalizmu klasycznego, wolnego rynku i ograniczonej roli państwa. Organizacja zrzesza wolnorynkowych intelektualistów, ekonomistów i polityków.
Czwartym typem lobbingu, o którym warto wspomnieć, jest lobbing ekologiczny, często nazywany zielonym. Obecnie odgrywa on niezwykle istotną rolę, zwłaszcza w kontekście ochrony środowiska i przeciwdziałania zmianom klimatycznym. Niemniej jednak pod jego płaszczem niekiedy mogą ukrywać się większe, mniej pożądane społecznie interesy, które nie zawsze służą dobru publicznemu. Jego celem jest wprowadzenie regulacji, które mają chronić zasoby naturalne, ograniczyć emisję gazów cieplarnianych, promować odnawialne źródła energii oraz chronić bioróżnorodność. Od lat 60. XX wieku ruchy ekologiczne zaczęły nabierać na sile, zwłaszcza w krajach rozwiniętych. W odpowiedzi na degradację środowiska naturalnego organizacje takie jak Greenpeace, Friends of the Earth oraz WWF, czyli World Wildlife Fund, zaczęły wywierać coraz większy wpływ na politykę rządów i organizacji międzynarodowych. Sposoby działania lobbingu ekologicznego nie różnią się przesadnie od aktywności podejmowanych przez inne rodzaje lobbingów. Lobbyści ekologiczni często spotykają się z politykami na różnych szczeblach władzy, aby przekonywać ich do wprowadzenia ustawodawstwa chroniącego środowisko. Dodatkowo organizacje ekologiczne mobilizują opinię publiczną za pomocą kampanii medialnych, które zwracają uwagę na zagrożenia związane z degradacją środowiska, zmianami klimatycznymi czy masowym wymieraniem gatunków. Bardziej radykalne ekologiczne NGO organizują protesty, które mają na celu zwrócenie uwagi na szkodliwe działania, takie jak wycinka lasów, eksploatacja zasobów naturalnych czy emisja szkodliwych substancji. Ale są i tacy, którzy do tematu podchodzą bardziej merytorycznie. Regularnie publikują raporty i analizy naukowe, które dostarczają dowodów na potrzeby wprowadzenia nowych regulacji proekologicznych. Najbardziej znanymi przykładami są wspomniane Greenpeace i WWF. Greenpeace od lat prowadzi działania mające na celu zatrzymanie eksploatacji ropy naftowej w Arktyce, ochronę lasów deszczowych czy ograniczenie emisji gazów cieplarnianych. Wykorzystują zarówno lobbing bezpośredni, jak i spektakularne akcje protestacyjne. WWF odgrywa kluczową rolę w ochronie zagrożonych gatunków, przeciwdziałaniu zmianom klimatycznym i promowaniu zrównoważonego rozwoju. Regularnie lobbują na rzecz wprowadzania międzynarodowych porozumień, takich jak Konwencja o różnorodności biologicznej. W Polsce wokół tego tematu w ostatnich tygodniach rozgorzała niemała debata za sprawą aktywistów Ostatniego Pokolenia, ich rozprawie sądowej i wyroku. Jest to grupa dość radykalna, która za zasadne i stosowne powzięła blokowanie miasta poprzez fizyczne zagradzanie ulic własnymi ciałami, na przykład przyklejając się do asfaltu. Dla wielu osób ich działania miały znamiona terroryzowania nie decydentów politycznych czy biznesowych, ale zwykłych mieszkańców miast wiodących przeciętne życie. Zwracano również uwagę na utrudnienia dla służb, np. dla karetek pogotowia, jakie ich działania spowodowały. Otóż sąd stanął po ich stronie. Uznał ich akcję za przejaw nieposłuszeństwa obywatelskiego, zastosował wobec nich najniższą możliwą karę, karę nagany, a w uzasadnieniu stwierdził, że być może w przyszłości okaże się, że oskarżeni okażą się bohaterami. Moim zdaniem tak łagodny wyrok i takie formy protestu są skandaliczne. Zamiast oddziaływać na ludzi mających sprawczość lub uświadamiać masy społeczne, działania Ostatniego Pokolenia w większym stopniu tworzą w głowach ludzi znak równości między ekologią a pewną formą niepoważnego, problematycznego radykalizmu. Paraliżują działania społeczeństwa, ośmieszają słuszną sprawę zamiast ją promować i sprowadzają zagrożenie na zdrowie i życie. Jest to przeciwskuteczne. Piątym rodzajem lobbingu, jaki wyróżnimy, jest lobbing przemysłowy, nazywany również branżowym. Są to działania podejmowane przez organizacje i stowarzyszenia reprezentujące konkretne sektory przemysłu. Celem tego lobbingu jest wpływanie na politykę, która reguluje dany sektor, aby zapewnić korzystne warunki działalności gospodarczej. Branże takie jak energetyka, rolnictwo, farmaceutyka czy motoryzacja mają swoje silne lobby, które często posiadają duże zasoby finansowe i wpływy polityczne. Wraz z rozwojem gospodarek narodowych i przemysłu branże zaczęły organizować się w stowarzyszenia, które reprezentowały ich interesy na szczeblu krajowym i międzynarodowym. Przemysł ciężki, taki jak stalowy i naftowy, od początku XX wieku odgrywał kluczową rolę w procesach legislacyjnych. Jak działają tacy lobbyści? Branże regularnie finansują badania i publikują raporty, które przedstawiają korzyści wynikające z utrzymania lub wprowadzenia określonych regulacji prawnych. Branżowe stowarzyszenia często organizują również konferencje, seminaria i spotkania z decydentami politycznymi, na których prezentują swoje stanowiska dotyczące polityki gospodarczej. Lobbing dużych, bogatych, ale również ważkich znaczeniowo branż, takich jak przemysł ciężki, energetyka, transport czy rolnictwo, wpływa na decyzje podejmowane przez organizacje międzynarodowe, takie jak Światowa Organizacja Handlu czy Międzynarodowa Organizacja Energii Atomowej. Przykłady można tutaj mnożyć. Wspomnijmy American Petroleum Institute. Jest to potężna organizacja lobbingowa reprezentująca interesy przemysłu naftowego w USA. API regularnie lobbuje za utrzymaniem korzystnych regulacji dotyczących wydobycia ropy naftowej i przeciwstawia się przepisom ograniczającym emisję gazów cieplarnianych. Innym przykładem może być Europejskie Stowarzyszenie Producentów Samochodów, kluczowa organizacja branżowa lobbująca na rzecz przemysłu motoryzacyjnego w Europie. Wpływa na przepisy dotyczące emisji spalin, standardów bezpieczeństwa oraz regulacji handlowych. Przy temacie lobbingu branżowego ja chyba najbardziej lubię przykład z krajowego podwórka. Lobbing przemysłu futrzarskiego w Polsce w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości stał się głośnym tematem, zwłaszcza w kontekście prac nad tak zwaną Piątką dla zwierząt. Ustawą, która miała na celu wprowadzenie szeregu regulacji dotyczących ochrony zwierząt, w tym zakazu hodowli zwierząt na futra. Ta debata wywołała duże napięcia wewnątrz partii rządzącej, a także doprowadziła do intensywnego lobbingu ze strony przemysłu futrzarskiego. Przemysł futrzarski w Polsce jest jednym z największych w Europie. W czasie dyskusji nad rzeczonym projektem Polska zajmowała trzecie miejsce w Europie po Danii i Finlandii pod względem wielkości eksportu futer, zwłaszcza z norek. Branża ta była źródłem znacznych dochodów, a także miejsc pracy w wielu regionach wiejskich. Szacuje się, że przed 2020 rokiem w Polsce działało około 800 farm futrzarskich, co generowało nie tylko zyski dla hodowców, ale także wpływy podatkowe dla państwa.
Jednak od kilku lat w Polsce narastała presja na wprowadzenie zakazu hodowli zwierząt na futra. Organizacje prozwierzęce, takie jak Otwarte Klatki czy Viva, prowadziły intensywne kampanie mające na celu uświadomienie społeczeństwa o warunkach hodowli zwierząt futerkowych oraz o ich cierpieniach. Te działania miały poparcie znacznej części opinii publicznej, a temat regularnie pojawiał się w mediach. Dodatkowo blisko nieformalnego naczelnika państwa Jarosława Kaczyńskiego, mające do niego bezpośredni dostęp, pojawiły się osoby o nastawieniu mocno prozwierzęcym, a ich słowa padały na podatny grunt. Nie od dziś bowiem wiadomo, że sam Kaczyński jest człowiekiem mocno zwierzolubnym. We wrześniu 2020 roku Prawo i Sprawiedliwość zaproponowało nowelizację ustawy o ochronie zwierząt, nazywaną potocznie Piątką dla zwierząt. Jednym z kluczowych punktów tej ustawy był zakaz hodowli zwierząt na futra. Proponowane zmiany wywołały ogromny sprzeciw ze strony przemysłu futrzarskiego oraz niektórych środowisk wiejskich związanych z hodowlą zwierząt. Przemysł futrzarski zaczął prowadzić intensywny lobbing, aby powstrzymać wprowadzanie tych zmian. W ramach tych działań można było wyróżnić kilka kluczowych strategii. Lobbyści przemysłu futrzarskiego skupili się na wpływaniu na polityków PiS, zwłaszcza tych z wiejskich regionów, gdzie hodowla zwierząt futerkowych była ważnym elementem lokalnej gospodarki. Wielu polityków związanych z rolnictwem sprzeciwiało się zakazowi, argumentując, że przyniesie on straty gospodarcze i zniszczy miejsca pracy w sektorze wiejskim. Szczególnym przypadkiem był poseł PiS Jan Krzysztof Ardanowski, były minister rolnictwa, który wyraził zdecydowany sprzeciw wobec zakazu hodowli zwierząt futerkowych. Ardanowski stał się nieformalnym liderem frakcji w partii rządzącej sprzeciwiającej się piątce dla zwierząt. Twierdził, że ustawa jest zbyt radykalna i uderza w rolników. Przemysł futrzarski rozpoczął kampanię medialną mającą na celu przedstawienie zakazu jako zagrożenie dla polskiej gospodarki. Argumentowano, że branża futrzarska jest ważnym źródłem eksportu i zatrudnienia. Lobbyści przemysłu futrzarskiego często powoływali się na dane, według których polska branża futrzarska eksportowała swoje produkty głównie do Chin, co miało stanowić znaczący dochód dla państwa. Branża zorganizowała kampanię mającą na celu wpłynięcie na opinię publiczną, przedstawiając hodowców jako ofiary niesprawiedliwych regulacji, które miały być forsowane pod wpływem organizacji prozwierzęcych. W mediach pojawiły się materiały wskazujące na negatywne skutki ekonomiczne zakazu, szczególnie dla małych gospodarstw. Dodatkowo lobbyści wspierający przemysł futrzarski mogli podeprzeć się licznymi merytorycznymi raportami i ekspertyzami. Lobbing przemysłu futrzarskiego okazał się skuteczny w wywołaniu poważnych napięć wewnątrz PiS. Ostatecznie Piątka dla zwierząt wywołała poważne podziały w partii rządzącej. Wielu posłów PiS, zwłaszcza tych związanych z obszarami wiejskimi, w obawie przed własnym elektoratem głosowało przeciwko ustawie, mimo że była ona popierana przez Jarosława Kaczyńskiego. W rezultacie proces legislacyjny mocno się przeciągnął.
Wiele osób w tym miejscu dopatruje się zresztą początku procesu upadku rządów Prawa i Sprawiedliwości. Prezes Kaczyński, chcąc udobruchać najbardziej skrajną część swojej partii, tej, która była przeciwna piątce dla zwierząt, wyciągnął z wiecznego podorędzia liderów partyjnych temat aborcji. Nie docenił wówczas wielkości zmian w mentalności społeczeństwa wokół tego tematu, jakie zaszły w ostatnich latach. Co było dalej, wszyscy wiemy. Wniosek do Trybunału Konstytucyjnego, orzeczenie, wielotysięczne manifestacje, spadek poparcia i ostatecznie wygrane wybory, jednak bez samodzielnej większości i wizerunek partii toksycznej, która nie była w stanie zbudować większościowej koalicji. Oczywiście nie zdecydowały o tym ani piątka dla zwierząt, ani temat aborcji. Były to jednak kamienie, które poruszyły lawinę, polityczny ciąg zdarzeń, który odmienił polską scenę polityczną. Wracając do głównego tematu, chciałem omówić jeszcze dwa, ale za to bardzo ciekawe rodzaje lobbingu. Pierwszym będzie lobbing religijny. Grupy religijne angażują się w lobbing w celu promowania wartości moralnych i obyczajowych zgodnych z nauką ich wyznań. Lobbyści religijni wpływają na politykę dotyczącą kwestii takich jak edukacja, prawa aborcyjne, prawa osób LGBT oraz ochrona życia rodzinnego. Lobbing religijny ma swoje korzenie w wiekach średnich, kiedy Kościół katolicki posiadał ogromny wpływ na politykę w Europie. Współczesne grupy religijne w wielu krajach mają duży wpływ na debatę publiczną i decyzje rządów, szczególnie w kwestiach związanych z moralnością. Przywódcy religijni regularnie wydają listy pasterskie oraz oświadczenia, które przedstawiają stanowisko ich wspólnot w sprawach politycznych i moralnych. Organizacje religijne mogą wspierać partie polityczne lub kandydatów, którzy promują ustawodawstwo zgodne z ich wartościami. Grupy religijne organizują petycje oraz mobilizują swoich wyznawców do popierania określonych działań politycznych. W Polsce sytuacja jest specyficzna. Mocna rola Kościoła została ugruntowana w czasach słusznie minionych, przed 1989 rokiem, kiedy bez wątpienia była to instytucja, która zapisała swoją chlubną kartę. W wyniku specyficznej sytuacji politycznej oraz społecznej w okresie Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej Kościół katolicki zyskał silną pozycję jako ostoja niezależności, tożsamości narodowej i oporu wobec reżimu komunistycznego. Podczas gdy komunistyczne władze próbowały narzucić Polakom ateizm i ideologię marksistowską, Kościół katolicki przypominał o polskiej tożsamości narodowej, chrześcijańskim dziedzictwie, godności jednostki ludzkiej. W społeczeństwie, które odczuwało presję ideologiczną i represję ze strony władzy, Kościół stał się strażnikiem tradycji i narodowej pamięci. Organizowane przez Kościół wydarzenia religijne miały także wymiar patriotyczny, przypominając o historii Polski i wartościach wolnościowych. Wielu Polaków postrzega Kościół jako instytucję, która odegrała kluczową rolę w odzyskaniu niepodległości i demokratycznych przemianach. Władza Kościoła w przestrzeni publicznej była wtedy niekwestionowana. Stąd wzięła się do dzisiaj mocna rola księży i Kościoła katolickiego w polskiej polityce oraz potęga ich lobbingu, a także ilość ludzi, która jeszcze wciąż bardziej ufa duchownym niż politykom.
Przykłady spoza Polski? Bardzo proszę. Christian Coalition w USA to konserwatywna organizacja religijna złożona z protestantów i katolików, która regularnie lobbowała na rzecz ograniczenia praw do aborcji, sprzeciwiała się małżeństwom jednopłciowym oraz wspierała wartości rodzinne. W latach 90. była jedną z najbardziej wpływowych grup w polityce amerykańskiej. I ostatni, ale nie najmniej ważny, lobbing obronny. Firmy z sektora obronnego oraz organizacje zajmujące się bezpieczeństwem narodowym angażują się w lobbing, aby wpływać na politykę dotyczącą wydatków na obronność oraz międzynarodowych sojuszy wojskowych. W wielu krajach sektor obronny ma duże znaczenie gospodarcze i polityczne, co sprawia, że lobbing obronny jest jednym z najpotężniejszych. Od czasów zimnej wojny przemysł obronny odgrywał kluczową rolę w polityce krajów rozwiniętych. Rozwój technologii wojskowych oraz międzynarodowe konflikty zwiększyły znaczenie przemysłu zbrojeniowego, co spowodowało intensyfikację działań lobbingowych. Firmy obronne spotykają się z ministrami obrony oraz decydentami politycznymi, aby negocjować zamówienia publiczne na sprzęt wojskowy, a także zwiększenie wydatków na obronność. Organizacje i firmy związane z sektorem obronnym regularnie publikują też raporty i analizy dotyczące zagrożeń globalnych oraz potrzeb obronnych, które mają na celu promowanie zwiększania budżetu wojskowego. Każdy z przedstawionych rodzajów lobbingów ma swoje unikalne metody i cele, ale wszystkie dążą do wywierania wpływu na politykę w sposób, który jest korzystny dla grup interesu, które reprezentują. Od wielkich korporacji i przemysłu obronnego po organizacje pozarządowe i grupy religijne. Lobbing jest wszechobecny i odgrywa kluczową rolę w procesach decyzyjnych na całym świecie. W tym miejscu zakończymy część pierwszą naszych rozmów o lobbingu. Już wkrótce wrócimy do tematu i znacznie go rozbudujemy. Trzymajcie mnie za słowo. Będzie równie ciekawie jak dzisiaj. Bardzo dziękuję za kolejne wspólne deliberacje. Zapraszam również do wysłuchania innych odcinków podcastu, a także obserwowania profili na Facebooku, X oraz Instagramie. Pamiętajcie proszę, że deliberacji możecie słuchać i subskrybować na YouTube, YouTube Music, Spotify, Apple Podcasts oraz większości pozostałych platform i aplikacji podcastowych. Do usłyszenia.